Przyodział mnie Duchem Świętym, swoją boską mocą. Dzięki temu ukazuje się jako znak na niebie niewiasta obleczona w słońce. Powierzone mi zostało zadanie wyrwania ludzkości spod władzy ogromnego czerwonego smoka i doprowadzenia do, ca- do całej jej ludzkości do doskonałego uwielbienia Trójcy Przenajświętszej. To nadaje nam narzędzie. Bierzcie do ręki i módlcie się. Powrócą siostry w Olsztynie, ten proboszcz wróci z wygnania, bo wtedy był Kulturkampf. Bierzcie do ręki różaniec i módlcie się. Dlatego też wszędzie na świecie, mówi Maryja, formuję zastępy, zastęp złożony z moich najmniejszych dzieci i proszę o poświęcenie mojemu niepokalanemu sercu. Przez wiarę i miłość prowadzę je do życia jedynie dla chwały Bożej. Ja sama pielęgnuję je zazdrośnie w moim niebieskim ogrodzie. Wy jesteście tymi kwiatami z tej przepowiedni. Nieustający różaniec, założony przez tych maluczkich, najmniejszych. Prorocze słowa wypowiedział do jednej, do pani Usi, waszej liderki, kardynał Dziwisz w tym roku w maju. Organizujcie się w tych małych grupkach i w tym wymiarze waszych domostw i małych wspólnot. Inaczej tego smoka nie pokonamy, bo jak zobaczycie wykład drugi i trzeci, on bardzo daleko wszedł do kościoła. Papież Paweł szósty mówi jasno dramatyczne słowa, że czuje swąd diabła w kościele. Dlatego na tych maluczkich, na tego typu ruchach w kościele ostoi się Kościół i przyjdzie ratunek dla świata. Pamiętajcie, że was Matka Boża zazdrośnie pielęgnuje w swoim ogrodzie. Ja tu też do was przywożę dwie moje kompanie nieustającego różańca. Modlimy się zawsze piętnastego każdego miesiąca. Na, to było w tym roku na piętnastego sierpnia na pustelni poświęciłem Chrystusa Króla. Z młodzieży, z moich wychowawców osiemnasto-nastoletnich założyłem jazdę czterdziestu ośmiu i z dorosłych, co byli. Przyjeżdżam z tymi dwoma kompaniami. Nie ma innego sposobu, choćby jakie dekrety wydali, modlić się mi nie zabronią. Dlatego pozwólcie, że w tym momencie ubiorę sobie na piersi ręka. Zapomniałem o tym, a Matka Boża musi być blisko.
Temu potworowi ugięły się nogi. W wymiarze polskim zaczął go osłabiać, bo to się, on się zachwiał na ziemi polskiej. Zaczął go osłabiać kardynał Hlond, to go sprzątnięto. Później biczem dla nich był kardynał Wyszyński. To był prorok tysiąclecia. On pokazał, którędy pójdzie wojna z tym czerwonym smokiem. W najnowszej książce pokażę tą całą analizę. Na łopatki czerwonego smoka rozłożył papież Jan Paweł drugi, wypełniając tą swoją misję totus tuus i dopełniając przepowiedni fatimskich. Obiecałem, że będę po pół godziny mówił. Mam jeszcze dwie minuty, więc zapowiem, co się jutro wydarzy. I ujrzałem bestię wychodzącą z morza, mającą dziesięć rogów i siedem głów. I na rogach jej dziesięć diademów, a na jej głowie imiona bluźniercze. Bestia, którą widziałem, podobna była do pantery, lwy jej jakby niedźwiedzia, paszcza jej niby paszcza lwa. Smok dał jej moc, swój tron i wielką władzę. Panterę będziemy nazwali czarną, bo ona działa w ukryciu, jej nie ma. Jej działanie jest całkowicie podobne do szatana. Najlepiej lubi noc. Ma wpływ na wasz bieg, bieg narodów, ale jej nie widać. Stąd pantera czarna. Kto jest z punktu historii panterą czarną? To jest masoneria. Oni tu przyjdą ze złożonymi rękoma i będą wam oddawali hołd Matce Bożej przed wyborami. Będą się kropili wodą święconą. Kapłani będą im obrączki na rękę nakładali. Będą ich w ukryciu chrzcili. Byście wy uwierzyli, że oni są namaszczeni. To jest czarna pantera.
Bestia czerwona, smok czerwony, robił to oficjalnie i się określił, że wytępi Boga. Pantera czarna robi to w białych rękawiczkach. I robi to skutecznie. A jak to czyni i jakich używa metod, jutro wam o tym wszystkim powie. Amen. Bo mi ta myśl jutro ucieknie, bo to się, te rozważania się rodzą, bo one potrzebują czasu. Zwornikiem dla zrozumienia współczesnej historii, sto, historii polskiej i Kościoła to jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Okrągły stół. Czerwony smok przekazał władzę czarnej panterze. Bo mi to mi przyleciało teraz. Czerwony smok przekazał władzę czarnej panterze. Bo przychodzi mu na pomoc. By zrozumieć to moje myślenie, komunizm urodziła czarna pantera jeszcze wcześniej. Hitleryzm urodziła czarna pantera jeszcze wcześniej. W czasie komunizm wycofał, to czarna pantera dała rozkaz, bo już nie byli w stanie dłużej ujechać, bo był krach gospodarczy tego systemu wszędzie. Może nam niebiosa przyjdą z pomocą, bo teraz się wali czarna pantera. Moi drodzy, na świętej ziemi stanęła wczoraj moja noga. Nieprawdopodobne przeżycia wewnętrzne, że tu kiedyś była Matka Boża i obiecała, że tu będzie zawsze. O cudowna ziemio warmińska, że Bóg Ciebie tak wyróżnił. Nabraliśmy już prędkości Triduum. Zaznaczam, że ja jestem skończony choleryk. Przy modlitwie hamuję ile mogę, choć chciałbym szybciej, a to tak schodzi. Więc ojcom za cierpliwość, Państwu za piękną czytania i modlitwy. Msza o dwunastej będzie miała taki sam przebieg jutro, o osiemnastej podobnie. Natomiast w niedzielę dostosujemy się już do rytmu parafii, by nie burzyć następcom, następcom mszy świętej, bo przez tą modlitwę nikomu nic krzywdy nie czynimy, bo zagospodarujemy swój czas i jakby się komuś spieszyło, no to zrozumcie, ja przyjechałem z południa Polski, wy z różnych stron, no to przyjechaliśmy tu na piętnaście minut. To samo M V P, nie? No po co tu przyjeżdżać?
Stąd patrzę na zegarek, nie jest tak źle, ósma za trzy minuty. O dwudziestej pierwszej tu ojcowie poprowadzą apel yy, jasnogórski, a po apelu idziemy sobie na drogę krzyżową, więc zapraszam na spokojne rozmodlenie się. W ciągu tej godziny wszyscy potraficie porządnie pojeść, że nikt nie umrze. Przybywam tu również, by zachęcić was do udziału w wielkiej nowennie uwolnienia świata, bo po to podprowadzam te kazania. Na hali Malinowej, w parafii, gdzie pochodzi ksiądz Józio, w Sidzinie, miesiąc temu ogłosiłem wielką, no, wielką nowennę uwolnienia świata dwa tysiące osiem dwa tysiące siedemnaście. W dwa tysiące siedemnastym masoni mają trzystulecie, będą chcieli przejąć całkowitą władzę nad światem. A my mamy trzystulecie koronacji Częstochowy, stulecie objawień fatimskich i czcigodni ojcowie sto czterdzieści lat Gietrzwałdu.